Będzie Jimmy. Zapraszamy Jimmy na scenę. Jimmy to postać stworzona przez Hyde. W dwa tysiące dwudziestym roku stworzyła pierwszy suit z pandy czerwonej. W sumie powinienem was pytać, co za zwierzątko, co? Czy nie chcecie? Jeszcze raz. Tak, tak, już powiedziałem, ale super. <laughs> Tak. Jimmy'ego cechuje nieustanna ewolucja tak naprawdę. Jego kostium był już zmieniany, modyfikowany wielokrotnie i prawdopodobnie no, nigdy nie osiągnie ostatecznej formy. Twórca chciałby pogratulować takim twórcom jak Lem, Lupi, Szarak i Zoi, dzięki którym jego wsparcie i, i cały proces twórczy możecie właśnie obejrzeć. Także wielkie brawa. Braw będzie dzisiaj dużo, więc przygotujcie ręce. Następnym uczestnikiem będzie nasz kochany Lupi. Chodź, Lupi, na scenę. Lupi z blanciorem. Pierwszy fursuit Lupiego został stworzony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tak właściwie rozpoczął swoją przygodę z fursuit makingiem. Prosty design, bo to jest szaro-biały wilk i on właściwie jest bardzo dobrym wyborem na start, tak samo jak lisy i inne proste zwierzątka. Brak satysfakcji tak naprawdę z pierwszego suitu spowodował stworzenie Lupiego dwa zero. Nie wiem, czy ktoś z Was był na poprzedniej edycji na pokazie? To ręce w górę. Kto był? Czy pamiętacie tego wilczka? To super. No to to jest jego właśnie wersja dwa zero jest. No super, mi się podoba, nie? <laughs> Dobrze, więc y, uważam, że właśnie wy-, y, twórca jego mówi, że wygląda tak, jak powinien wyglądać i jest z niego zadowolony. Dziękujemy bardzo. Następnym uczestnikiem będzie nasz kochany Jade Spike. Jade kocha pandy czerwone, no więc, y, <laughs> więc wybór Sfursona oczywiście był oczywisty, tak? Y, co tu można jeszcze powiedzieć? Kto to pisał? A nie, ja. Y, proces tworzenia nam by chciał tu autor powiedzieć, no był bardzo skomplikowany, co przejmowaniem władzy nad światem. Albo okręgiem trzech stanów, jeszcze nie wiem. Spokojnie, Jade by tego nie zrobiła. Największym wykazaniem, wyzwaniem okazało się ustalenie finalnego designu, który jak to bywa jest i nie jest skończony jednocześnie. No jedno jest pewne, ta radosna panda jest gotowa na każde wyzwanie.
Uważaj, tu uczestnik. Nieważne. Następnym uczestnikiem będzie Foksiu, zapraszam. A to będzie... Jakie zwierzątko? No, lisek, tak jest. Niebieski lis z pomarańczowymi uszkami, łapkami, kocha kolarstwo, rzuciłby wszystko i pojechał w Bieszczady. No, dzisiaj mieliśmy mały pokaz w Bieszczad, prawda? Chętny do pomocy, ale nie zawsze jest w dobrym humorze. Dlaczego lis? No, w Trójmieście jest ich wiele, spotyka je częściej niż dziki. Dziki, czyli jak mawiają owczarki gdyńskie. Nie wiem, czy słyszeliście takie określenie. A co z kolorem? W jego świecie nie ma pomarańczowych lisów, tak jak w naszym nie ma niebieskich. Ale zarówno fursona, jak i właściciel są ze sobą nierozerwalnie związani. A ten pomarańczowy akcent to symbol pewnych doświadczeń, który zostawił swój ślad. Dziękujemy Ci bardzo. Teraz przed Państwem Luffy. To było zaplanowane, przysięgam. Naprawdę, naprawdę. Luffy to dinomaska o dużych, pięknych uszach, brązowych oczach i futrze pokrytym puszystymi ciapkami. Inspiracją do stworzenia była miłość do futrzastego futra i piesków o centkowanym umaszczeniu. Pomysł na Luffy pojawił się spontanicznie. Miała w domu sporo futra w ciapkach oraz nieużywaną dinomaskę. Chciała nadać jej nowy charakter i ożywić ją, co doprowadziło do przemiany poprzedniej fursony w zupełnie nową, jeszcze bardziej wyjątkową postać. No to jak dla mnie to jest połączenie kreatywności, pasji i dobrego humoru. Jeszcze, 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 jeszcze. Za fikoła! Głośno za fikoła! Dziękuję. Chodź na scenę. Zapraszamy na scenę Vincenta. Jakie to jest zwierzątko? Tak, żubr, nie ten zielony z puszki. Powstał z dość spontanicznej zachcianki właściciela. Chciał zawsze, fascynowały go zawsze niezwykłe zwierzęta. Chciał mieć drugą fursonę z kopytkami, nawiązując do swojej koniarskiej przeszłości. Wybór padł na żubra europejskiego, którego możecie no teraz podziwiać. Gwiazdy i wzorki na futrze. Te, te gwiazdki właśnie pokazuję. Nie mają żadnego znaczenia. Po prostu się podobały twórcy. Całość powstała przy użyciu pianki tapicerskiej oraz futra z futra sztucznych. A sam proces tworzenia wymagał godzin spędzonych przed laptopem, szycia ręcznego. Jednocześnie oglądałem doktora House'a. Kto lubi go, niech krzyczy doktor House. O!
Critical Role. Jej! I słuchanie hitów Maroon five. Uuu, dziękujemy bardzo. Przed Państwem na scenę wejdzie Hamid Prostak Gnur, znaczy Dingo, Dingo. Jak tu jest brudno. Taki słodki futrzaczek, prawda? W swoim lore jest on żniwiarzem, który obecnie jest bezterminowym, na bezterminowym urlopie wypoczynkowym. Stwierdził, że jego praca jest po prostu nudna, choć czasami w pewnych wypadkach wciąż wykonuje swoją przykrą pracę. Według papierów to wernid, tak, taka rasa, ale jego matka była suką. Nie powiedziałem tego. Więc wszystkim mówi, że jest wernidogiem. Artes, zapraszamy na scenę. To teraz mam dla was zagadkę. To jest wilk, ale nie tylko. Co mam w ręce? Rekinowilk. Po tragicznym wypadku został zamieniony w cyborga. Jako postać ma odzwierciedlać poczucie odmienności. Uczucie, które towarzyszyło twórcy przez całe życie. Że nawet wśród futrzaków czuł się winny i w pewnym sensie wyjątkowy. Jeśli miałby określić, kim jest Artes, powiedział, że to jest po prostu on sam, czyli właściwie twórca i pomysłodawca fursuitu, odzwierciedlenie jego samej w świecie fantazji. Zrób coś. Mieliśmy, mamy dla was jeszcze jedną niespodziankę. Tylko musicie chwilę poczekać, uzbroić się w cierpliwość, bo ona właśnie do was zmierza. Ale zmierza, naprawdę zmierza. Odwróćcie głowy. Jest to, proszę Państwa, Sunset.
Sunset to magiczna, nieśmiertelna, bezpłciowa istota, hybryda jednorożca i jelenia. Jego magia ma niezwykłe właściwości. Leczy oraz umożliwia podróże w czasie, zarówno w przeszłości, jak i w przyszłości. Jednak Sunset ma wiecznie pięć tysięcy sto piętnaście lat i odmawia przejścia dalej w przyszłość, bo boi się, że zobaczy nadchodzącą katastrofę, przez co utknął w zamkniętym okresie czasu. Tworząc tę postać, twórca chciał stworzyć coś, co symbolizowałoby koniec dzieciństwa, czyli zbliżające się jej osiemnaste urodziny. Motywacją do stworzenia tak dużego projektu, który miał być podsumowaniem właśnie tego etapu, no. Imię Sunset, czyli po polsku Zachód Słońca, symbolizuje koniec dnia i zakończenie pewnego rodzaju w jej życiu. No niech idzie, no, dajcie jej spokój. Dobrze. Każde wielkie wydarzenie potrzebuje tych, którzy stoją za kulisami, dbając, by wszystko błyszczało w pełnej okazałości. Dlatego składamy królewskie podziękowania naszym wspaniałym sponsorom Dump Dog Crafts i Print It All. To dzięki nim możemy dzisiaj podziwiać tak piękne fursuity, takie piękne sztuczki i to, co się dzisiaj wydarzyło w przerwie pokazu. Yy, właśnie są rozdawane nagrody za pokaz, więc yy, imiona naszych sponsorów niech wam zapadną w pamięć, bo prawdziwi sprzymierzeńcy zawsze zasługują na szacunek. A te nagrody, które właśnie Kingo nam wręcza, muszą i będą w chwale tego dnia. Dobrze, a teraz wszyscy nasi uczestnicy cieszcie się zwycięstwem, póki jeszcze trwa. Właśnie.
Jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich! Dobrze, kochani.